Dzień dobry moi kochani, wybaczcie strój sportowy, lecę na siłownię po nagraniu. Dziś są dwa tematy, Jerzy Stuhr i Donald Tusk. Oba te tematy są bardzo reprezentatywne dla tego, co się dzieje w polskiej przestrzeni publicznej od dłuższego czasu. Kocham takie tematy. To jest mięsko, słuchajcie. Coś się wydarza i omawiając to, możemy wydobyć esencję z naszego narodowego ducha, z naszego społecznego charakteru. To jest to, co mnie kręci w mojej pracy, więc zaczynamy. Jerzy Stuhr, jadąc pod wpływem alkoholu, potrącił motocyklistę. Nie dość, że jechał pod wpływem alkoholu, to jeszcze jechał nieprawidłowo. Potrącił motocyklistę, motocykliście nic się nie stało. Jerzy Stuhr został spisany, nie zbiegł z miejsca wypadku, jak podało TVP, ale faktycznie przejechał kawałek, czyli mogło to wyglądać, jakby chciał zbiec. Motocyklista dogonił go, zajechał mu drogę, zmusił do zatrzymania się i razem zaczekali na przyjazd policji. Taka jest wersja wydarzeń dostępna w mediach. Szokuje mnie to, co piszecie. Zaraz pewnie ubędzie mi paru subskrybentów, bo tak jest po każdym tego typu filmie, ale muszę to powiedzieć. Szokuje mnie to, co piszecie, te wyrazy wsparcia i sposób, w jaki je wyrażacie. Szokuje mnie, że piszecie: Panie Jerzy, proszę się nie dać złym, zawistnym ludziom. Panie Jerzy, proszę znieść ten hejt. Panie Jerzy, proszę się trzymać. Serio, kochani. To jest etyka sytuacyjna, to jest praprzodkini każdego zła, jakie jest w Polsce. Jeżeli chcecie, żeby wszyscy byli równi wobec prawa, a takie postulaty wielu Polaków regularnie zgłasza, jeżeli chcecie mieć kraj, w którym możecie czuć się bezpiecznie i mieć absolutną pewność, że jeśli złamiesz prawo, to niezależnie od tego, kim jesteś, poniesiesz konsekwencje dokładnie takie same, jakie poniesiesz będąc Kowalskim, jak poniesiesz będąc Jerzym Stuhrem czy premierem państwa, wtedy czujesz się bezpiecznie, żyjesz w praworządnym kraju. W każdym innym wypadku to nie jest praworządny kraj. Etyka sytuacyjna to jest taka etyka, i to jest opisywane na, nie wiem, zajęciach z etyki, w podręcznikach etyki, w której reguły, normy postępowania właściwe według nas w danej sytuacji uzależniamy od tego, kogo dotyczą, komu się przytrafiają. Czyli to nie jest tak u ludzi kierujących się etyką sytuacyjną, że po prostu jazda po pijaku jest złem. Nie. Jazda po pijaku jest złem, jeśli dopuszcza się jej osoba, której nie lubimy, z innego obozu politycznego albo nasz nielubiany znajomy. Jazda po pijaku jest przykrym wypadkiem, który należy przeżyć unikając hejtu i powodem dodawania wyrazów wsparcia wtedy, kiedy dopuszcza się jej osoba, którą lubimy, szanujemy.
Otóż te rzeczy są rozłączne. Nie należy stosować etyki sytuacyjnej, jeśli chcecie być uczciwymi ludźmi żyjącymi w uczciwym kraju. Etyka sytuacyjna to jest krętactwo. Etyka sytuacyjna to jest dopasowywanie okoliczności do rzekomo wyznawanych przez siebie norm. Jeśli wyznajecie etykę sytuacyjną, to znaczy, że nie macie, nie wyznajecie żadnych norm i wartości i przestańcie się co do siebie łudzić, bo po prostu nie macie ich. Nieważne, kim jest Jerzy Stuhr w kontekście jego wypadku. Oczywiście kocham go tak jak wszyscy Państwo, kocham go jako aktora, w jego rolę. Był powodem śmiechu, namysłu, wzruszenia. Kocham jego wypowiedzi o sprawach społecznych i politycznych. Jest dla mnie, czy też był dla mnie pewnym rodzajem mędrca. I nie ma to nic wspólnego z moją oceną postępku Jerzego Stuhra, który wsiadł po wypiciu alkoholu do auta i potrącił motocyklistę. To mogliście być wy. To mógł być ktoś z waszych bliskich. Ten motocyklista, którego Jerzy Stuhr potrącił, nic mu się nie stało, ale mogło mu się coś stać. Wystarczyło skręcić parę centymetrów bardziej, uderzyć go trochę mocniej. Wystarczyło, żeby się przewrócił i uderzył w głową krawężnik. Mógł zginąć człowiek. Człowiek mógł zostać kaleką. Mógł zginąć ten konkretny człowiek, motocyklista, mógł zginąć ktoś zupełnie inny. I co byście wtedy powiedzieli jego rodzinie, że Jerzy Stuhr jest wielkim aktorem i że powinien się trzymać i że wypadki zdarzają się każdemu? To nie chodzi o to, że jesteśmy święci. To nie chodzi o potępianie Jerzego Stuhra z wyżyn moralnych. W ogóle potępianie, moralizowanie i oburzanie się uważam za zajęcie bezsensowne i marnujące nasz czas. To w ogóle nie w tym rzecz. Jerzy Stuhr jest nadal tym samym Jerzym Stuhrem, którym był przed wypadkiem. Natomiast dopuścił się tego i należy oceniać nie jego jako osobę, nie jego wypowiedzi, nie jego legendę, tylko jego ten konkretny czyn i on jest jednoznacznie naganny. Musimy się nauczyć w Polsce takiego myślenia, jeżeli chcemy żyć w praworządnym kraju, bo jeżeli w taki sposób nie myślimy, to znaczy, że nie jesteśmy gotowi na demokrację i praworządność i to znaczy, że te wszystkie krytyki kierowane pod adresem PiS-u, że równi, równiejsi stoją ponad prawem, biskupi stoją ponad prawem, Kościół stoi ponad prawem, PiS stoi ponad prawem, oburzamy się na to często, to znaczy, że to jest hipokryzja z naszej strony. Kochani, Jerzy Stuhr nie zasługuje w tej chwili na lincz, ani na kasowanie jego zawodowej, społecznej przeszłości. Nadal jest tym samym człowiekiem, którym był, ale jego konkretne zachowanie zasługuje na ocenę przez instytucje, organy wymiaru sprawiedliwości. Tyle. Możecie mu wysyłać wyrazy wsparcia jako człowiekowi, proszę się trzymać w tym trudnym czasie i tak dalej, ale na Boga nie piszcie, że pieski szczekają, że panie Jerzy, proszę nie zwracać uwagi i tak dalej. Argument, że ktoś to będzie wykorzystywał politycznie do uderzenia w Maćka Stuhra, no niestety to są konsekwencje. Kochani, wiadomo, że prawica, wiadomo, że faszyzująca prawica, wiadomo, że populiści takie rzeczy wykorzystują, ale to mają prawo. My też, nasza strona prodemokratyczna wykorzystuje takie rzeczy, jak komuś z tamtego obozu się powinie noga. No takie są po prostu reguły życia, nawet nie polityki, życia. Tak to po prostu bywa. Rzecz w tym, żeby nie robić takich rzeczy, żeby się nie podkładać, żeby być osobą, która nie jeździ po pijaku po prostu i nie dopuszcza się zachowań, na których może być przyłapana, nie dopuszcza się zachowań, które mogą spowodować produkcję jakichś kwitów na nią albo które mogą spowodować, że cały jej dotychczasowy dorobek będzie zaprzepaszczony. Nie stosujcie podwójnych standardów, proszę. Proszę, naprawdę. I nie opuszczajcie mnie, mojego kanału, nie przestajcie subskrybować z tego powodu, że to mówię. Chcę powiedzieć tyle, że to nie są sytuacje zero-jedynkowe, znaczy one są zero-jedynkowe w tym sensie, że nie jeździ się po pijaku, ale takie sytuacje publicznie wiadomych zdarzeń, jakichś szokujących, dotyczące znanych osób, są zawsze sytuacjami, które zawierają w sobie odcienie szarości. No ale takie jest życie. Pozwólmy sobie na to i. Mi kiedyś jeden znajomy coach, bardzo fajny, Maćku, pozdrawiam cię, powiedział, że całe człowieczeństwo człowieka zawiera się w spójniku i. My często próbujemy wybrać. Jestem inteligentna, to już nie mogę być ciepła, miła albo czasem się rozkleić. Jestem sarkastyczna, to nie mogę być też szczera i łatwo ulegać wzruszeniom. Jestem ostrą babką, to nie mogę być czasami bardzo, bardzo wrażliwa albo nadwrażliwa, tak? Mam fantastyczny dowcip i wiedzę, to nie mogę czasem popełnić głupiego błędu. Otóż nieprawda. Całe człowieczeństwo zawiera się w spójniku i. Jestem ostrą, inteligentną babką i jestem też wrażliwa i miła. Jestem jak pluszak, który czasem się po prostu rozpływa pod kołderką i z termoforkiem. Jestem bezlitosna i złośliwa, ale jestem też rozumiejąca, patrząca z dystansu i jestem miłą osobą po prostu, którą da się lubić.
Lubię Jerzego Stuhra, podziwiam go, jestem admiratorką jego talentu i potępiam to, że wsiadł po pijaku, po pijanemu pod wpływem alkoholu do auta i potępiam to, że mógł zrobić krzywdę drugiemu człowiekowi. Tyle. Pomyślcie nad tym spójnikiem i, bo w nim się zawiera nie tylko nasze człowieczeństwo, ale klucz do udanego, sprawiedliwego, uczciwego życia społecznego, politycznego, do demokracji i do praworządności, czyli do tego, czego wszyscy pragniemy. Donald Tusk, bo o tym też miało być. Proszę Państwa, ja nie będę mówić o tym, że minister Ziobro wyciągnął nagle jakieś zeznania sprzed paru lat, że Michał Tusk miał wziąć w reklamówce z Biedronki 600 tysięcy łapówki. Ja nawet nie wiem, czy 600 tysięcy się zmieści do reklamówki z Biedronki. <laughs> Jak będę miała 600 tysięcy, to sobie poukładam w cegiełki i pójdę do Biedronki. Na pewno Zbigniew Ziobro i spróbuję. Na pewno Zbigniew Ziobro, oprócz tego, że powinien natychmiast wylecieć ze swojego stanowiska, bo żadnemu ministrowi sprawiedliwości nie wolno po prostu robić takich rzeczy i żadnej podległej mu prokuraturze nie wolno robić takich rzeczy, czyli piętnować człowieka, wyciągać niepoparte żadnymi dowodami, pozbawione kontekstu fragmenty zeznań z niezweryfikowanego tak naprawdę źródła, bo nie wiemy, na ile w ogóle prawdomówny był ten człowiek i czy ktokolwiek weryfikował to, co on zeznaje z faktami. Ponieważ jak się pełni funkcję ministra sprawiedliwości, to zrobienie czegoś takiego oznacza skazanie człowieka bez sądu. To znaczy oznaczałoby w normalnym kraju, bo my na szczęście mamy już tak wysoki poziom nieufności do PiS-u i do Zbigniewa Ziobry, że machamy ręką i wiemy, że to nieprawda. No niemniej dla porządku zaznaczam, że tak nie powinno być. Oczywiście nie powinniśmy nawet rozmawiać o Michale Tusku, bo to jest po prostu próba odciągnięcia naszej uwagi od słów ojca Michała Tuska, Donalda Tuska, który postawił bardzo zasadne pytanie, czy rosyjskie służby specjalne doprowadziły do zmiany rządów w Polsce, czy rosyjskie służby specjalne wymieniły rząd Platformy Obywatelskiej, za którego się importowało z Rosji 3 razy mniej węgla i za którego się myślało o stworzeniu mostu energetycznego z Ukrainą i o współpracy w ramach Unii Europejskiej, żeby uniezależnić się od dostaw gazu z Rosji, na rząd Prawa i Sprawiedliwości, który wbrew swojej antyrosyjskiej retoryce jest w czynie, słowie i piśmie i mowie bardzo, bardzo prorosyjski, wręcz proputinowski. I to jest to pytanie. W ogóle sztuka zadawania właściwych pytań to jest nie tylko sztuka dziennikarstwa, ale uważam sztuka życia w ogóle. Często w hałasie mentalnym, bo towarzyszy nam teraz hałas, towarzyszy nam przebodźcowanie, towarzyszą nam informacje z Twittera, z YouTube'a, z portali społecznościowych, z których, jak pokazują statystyki, wszyscy czerpiemy większość informacji i na podstawie portali społecznościowych Sobie opinię wyrabiamy o różnych rzeczach, więc towarzyszy nam takie przebodźcowanie, że bardzo trudno z tego nadmiaru bodźców słuchowych, wzrokowych, informacyjnych wyłowić sedno. Sednem jest pytanie, na które koniecznie trzeba znaleźć odpowiedź, czy rosyjskie służby specjalne, czy Rosja wymieniła nam rząd w Polsce na taki, który jest jej przychylny, wyprowadza nas z Unii Europejskiej, zdewastował nam kraj. Zresztą nie tylko sądownictwo i dziennikarstwo, ale zdewastował nam Polskę pod każdym względem. Nie ma już sensownych, spójnych przepisów prawa, nie ma już sensownych, spójnych podatków, nie ma już przewidywalności prawa i zaufania do władzy. Nie ma już sprawnie działających instytucji państwowych na czele z polską policją czy służbami specjalnymi, do których mielibyśmy zaufanie. Jesteśmy bardzo spolaryzowani i skłóceni w taki niedobry sposób, bo można być w dobry sposób skłóconym, to jest po prostu różnica zdań i dyskusja, z której rodzą się naprawdę nowe idee i jakieś nowe porządki, ale my nie jesteśmy w taki sposób skłóceni. My jesteśmy skłóceni w sposób totalnie polaryzacyjny, jesteśmy dwoma walczącymi ze sobą plemionami. Jesteśmy bratobójcami w tej chwili. Poziom agresji jest tak wysoki, że nieakceptowalny i może się skończyć, uważam, rozlewem krwi. Zresztą już się skończył, bo jak spojrzymy na Pawła Adamowicza i to, co się wydarzyło, to tak naprawdę już się skończył, a TVP szczuje dalej na ludzi w najbardziej obrzydliwy, goebbelsowski sposób. Więc proszę Państwa, to jest to jedno pytanie, o reszcie zapomnijcie. Reszta to jest tylko informacyjny szum. Nieważne, co Michał Tusk, nieważne, co Ziobro. Nie dajmy się w ogóle wkręcić w tę dyskusję, nie słuchajmy tego. Jedno pytanie. Czy Rosja zmieniła nam rządy w Polsce? Czy rosyjskie służby specjalne wpłynęły na wyniki wyborów parlamentarnych w Polsce? Czy rząd Platformy Obywatelskiej był niewygodny dla rosyjskich służb specjalnych, ponieważ nie realizował polityki Kremla, która polega na przywróceniu Polski rosyjskiej strefie wpływów i rozbicia od wewnątrz spójności Unii Europejskiej, skłóceniu państw europejskich ze sobą, bo taką właśnie politykę teraz realizujemy. W tej chwili w moim odczuciu, w mojej opinii Polska realizuje politykę Putina w Europie. Za rządów Platformy Obywatelskiej tak nie było. To nie oznacza, że jestem bezkrytyczną fanką Donalda Tuska czy Platformy Obywatelskiej, ale bez wątpienia i jest to fakt, to tamte rządy były normalne i demokratyczne, choć nie pozbawione oczywiście wad, a te rządy nie są normalne, demokratyczne, są autokratyczne, choć władza została zdobyta w sposób legalny. Proszę Państwa, Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Śledźcie wszystkie doniesienia prasowe tylko pod kątem odpowiedzi na to jedno pytanie. Czy rosyjskie służby specjalne doprowadziły do zmiany rządu w Polsce? Czy obecny rząd działa, czy w sposób świadomy, czy nieświadomy, to już jest inna historia, chociaż nie podejrzewam, żeby polski rząd i parlament to były jedyne instytucje niezinwigilowane przez rosyjskie służby specjalne i pozbawione rosyjskich agentów wpływu. Myślę, że jest mnóstwo rosyjskich agentów wpływu i agentów w ogóle w rządzie i w parlamencie polskim, tak jak jest we wszystkich innych krajach na świecie. Po prostu mam wrażenie, że z nami już nie leci pilot i gdzie indziej jednak kontrwywiady wyłapują takie rzeczy, a u nas mam takie przekonanie, że kontrwywiad nie wyłapuje i nie jest już profesjonalny, odkąd Antoni Macierewicz ujawnił dane oficerów wywiadu i ich informatorów opinii publicznej i także obcym wywiadom, co spowodowało, że kompletnie jako służby specjalne polskie straciliśmy wiarygodność i żaden normalny wywiad nawet w ramach NATO nie podzieli się już z nami żadnymi istotnymi informacjami wywiadowczymi, a jak mówią specjaliści, takie zaufanie odzyskuje się około 40 lat, bo tyle trwa budowa kompetentnego wywiadu. To nam zrobił Antoni Macierewicz i to nam zrobił PiS, który na to Antoniemu Macierewiczowi pozwolił. Tak się Państwu dziś nagrałam z tymi dwoma tematami. Nie bądźmy hipokrytami, to a propos Jerzego Stuhra. Jeżeli wymagamy od PiSu praworządności, wymagajmy jej najpierw od siebie i mam dla Was nowinę, praworządność jest trudna, bo wszyscy myślą, że praworządność jest łatwa i przyjemna. Nie! Praworządność jest trudna. Praworządność to są właśnie te wszystkie sytuacje, kiedy ktoś, kogo kochamy, kto jest naszym idolem, jeździ po pijaku. I wtedy trzeba umieć powiedzieć, to jest złe, kocham cię stary, ale to jest złe. To jest praworządność, to jest uczciwość, to są zasady, które nie podlegają regułom sytuacyjnym, które nie podlegają regułom znajomości, przyjaźni albo jakichś grup plemiennych. To są uniwersalne zasady równe dla wszystkich. To jest cholernie wysoko zawieszona poprzeczka, ale ja takiej żądam od siebie i od państwa. I od Polski takiej żądam. Jeżeli chcemy być takim krajem, to sami bądźmy takimi ludźmi i oceniajmy wszystkich jednakowo przez pryzmat pewnych zasad, niezależnie od tego, czy to dotyczy naszych znajomych, czy nie. A jeśli chodzi o to, co się teraz dzieje w polityce, to Donald Tusk zadał najważniejsze pytanie, które zresztą powinno być zadawane od dawna i to jest robota mediów bardzo zła, albo brak roboty mediów, że to pytanie już od wielu lat nie jest zadawane. Czy mamy rosyjskich agentów, agentów wpływu w rządzie i w parlamencie? Czy partia Prawo i Sprawiedliwość działa na rzecz Rosji świadomie czy nieświadomie? Czy partia Prawo i Sprawiedliwość jest świadoma, że wyniesiono ją do władzy przy pomocy rosyjskich służb specjalnych? I co ona na to? To komisja śledcza by się przydała, tak jak postuluje Donald Tusk, ale oczywiście są na to małe szanse. Ale można sobie śledzić doniesienia prasowe i wyrabiać własną opinię, do czego Was zachęcam. Piszcie Komentarze, kochani. I jak zwykle do następnego razu.